W strefie Media Business Hub gościmy pana Krzysztofa Klimosza, prezesa zarządu Koleje Śląskie. Proszę powiedzieć, rozmawiamy w takim gorącym okresie. We wrześniu ruszyła największa przebudowa linii kolejowej w Katowicach od wielu, wielu lat. Jak sobie radzą z tym problemem, z tą sytuacją właściwie Koleje Śląskie?
My do tej przebudowy przygotowywaliśmy się kilka miesięcy. Pracowaliśmy nad tym, żeby jak najwięcej naszych pociągów mogło dojechać do Katowic, bo my głównie jako kolej regionalna dowozimy ludzi do głównych ośrodków miejskich i większość tego ruchu pasażerskiego ciąży do pracy, do szkoły, do Katowic. Na bieżąco z PKP PLK też negocjowaliśmy, ponieważ stacja Katowice w trakcie przebudowy ma ograniczoną o 30% przepustowość. Zamiast 8 krawędzi peronowych w tej chwili funkcjonuje 5. Dlatego część pociągów nie ma możliwości wjechania do Katowic. My dzisiaj walczymy o to, żeby jak najwięcej naszych pociągów regionalnych mogło wjechać do centrum Katowic, żeby pasażerów dowieźć do celu, a pociągi dalekobieżne, tak jak w tej chwili się dzieje, 8 pociągów PKP Intercity pomija stację Katowice Główne, zatrzymuje się w Ligocie poprzez Szopienice, jedzie bezpośrednio do Sosnowca. I to jest najważniejsze wyzwanie, jakie się nam udało, czyli priorytet na stacji Katowice dla naszych pociągów śląskich. No, nie da się uniknąć tak dużej przebudowy bez pewnych utrudnień. Na ten moment nasi pasażerowie, którzy jadą od Oświęcimia, niestety nie dojadą do Katowic, muszą wysiąść na stacji Mysłowice i tam wsiadają do naszych innych pociągów, bądź też do pociągów naszej konkurencji. Myśmy zabezpieczyli naszych pasażerów i nasi pasażerowie na ten moment na bilecie z Kolei Śląskich, jeżeli on nie dojeżdża do celu, mogą kursować pociągami Intercity, pociągami Polregio, autobusami, tramwajem, także my naszych pasażerom zabezpieczyli możliwość skorzystania z tego samego biletu w innych środkach lokomocji. Pewnie na następnych etapach budowy też będą utrudnienia, a takim następnym miejscem przesiadkowym, gdzie część pociągów jadących od Lublińca, od Tarnowskich Gór będzie się zatrzymywało i będzie się przesiadało na inne pociągi, będzie dworzec w Chorzowie, ale staramy się, żeby jak najwięcej naszych pasażerów dojechało bezpiecznie i punktualnie do celu.
A jak generalnie kształtuje się ta liczba pasażerów w ostatnich latach? Czy ich przybyło Pasażerów korzystających z linii Kolei Śląskich, czy ubyło, jak pan to widzi?
My co roku wozimy pasażerów więcej, ludzie przyzwyczaili się do kolei, ludzie z powrotem chcą jeździć koleją. W zeszłym roku przewieźliśmy 22 miliony pasażerów, w tym roku szacunki pokazują, że przekroczymy 23 miliony pasażerów. Nawet pomimo tej przebudowy i tych trudności z dojazdem do Katowic widzimy, że jednak ten transport kolejowy jest najbardziej pewny i bezpieczny, bo nie stoi w korkach. I na ten moment nawet widzimy, że jak ta przebudowa, zamknięcie ulicy Mikołowskiej, przebudowa stacji spowodowała dużo większe utrudnienia w ruchu kołowym, to część ludzi przesiada się do nas. Widzimy to choćby po liczbie sprzedanych biletów w miesiącu wrześniu, październiku. Około 10% więcej pasażerów mamy w naszych pociągach w stosunku do analogicznego roku zeszłego.
A jakie trasy, jakie linie są najważniejsze dla Was jako największego regionalnego przewoźnika kolejowego?
Znaczy najważniejsze linie to są linie, to komunikujemy duże miasta wewnątrz aglomeracji. Główna linia Gliwice-Częstochowa przewozi najwięcej pasażerów, ale też linia od Bielska do Katowic, w zasadzie od Żywca do Katowic przez Czechowice, Tychy. Następna duża destynacja to jest Rybnik, Racibórz, Gliwice, ale też nie możemy zapominać o pociągach, które funkcjonują w północnej części województwa, Lublinie, Tarnowskie Góry. No i nasza najnowsza linia, którą w tej chwili uruchomiliśmy i bije rekordy przepustowości, to jest linia na lotnisko w Katowicach, gdzie w ciągu niecałego roku, bo jeszcze nie minął rok od uruchomienia tej linii, przewieźliśmy przeszło 400 tysięcy pasażerów. Jest to dzisiaj najlepiej napełniająca się linia.
Liczba pasażerów stale rośnie, spółka się rozwija, a czy na ten rozwój pozwala posiadany tabor? Bo to chyba jest kluczowy w tym ten element.
My na ten moment przewozimy tak duże ilości pasażerów około 60 pociągami, 55 swoich, 5 w tej chwili dzierżawimy, ale też cały czas pracujemy, żeby zwiększyć ilość taboru. My jako koleje w tej chwili kupiliśmy 3 pociągi, które przyjadą do nas styczeń, luty. W międzyczasie województwo śląskie też w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji dla Śląska kupiło 26 składów. My prawdopodobnie w tej chwili dokupimy jeszcze 2. Także do końca 2026 roku spółka wzbogaci się o 31 nowych pociągów nowoczesnych, przygotowanych już w pełni do bezpiecznego przewozu pasażerów z klimatyzacją. Być może w przyszłości będziemy próbowali też Wi-Fi uruchomić w tych pociągach. Chociaż to dalej zdajemy sobie sprawę, że Nie rozwiązuje wszystkich naszych problemów. Wiemy, że jeżeli docelowo chcemy uruchomić kolej metropolitalną po przebudowie węzła katowickiego, gdzie będziemy mieć dedykowane tory dla kolei regionalnych, jeżeli wtedy chcielibyśmy jeździć co 10 minut na tych głównych szlakach, a o tym to jest nasz cel, do którego zmierzamy, to powinniśmy mieć około 119-120 pociągów do końca tej dekady. No, czyli to też pokazuje, jakie wyzwania przed nami stoją. Dzisiaj kupiliśmy 30, a szukamy finansowania i powinniśmy kupić jeszcze 50, żeby móc zapewnić wszystkim pasażerom bezpieczny, komfortowy dojazd.
Mówimy o taborze, ale konieczna jest również inwestycja w ludzi. Tutaj ten aspekt działania Kolei Śląskiej w najbliższej przyszłości będzie również bardzo istotny.
Tak, oczywiście pociągi same nie pojadą. 30 nowych pociągów to jest duże wyzwanie, żeby zabezpieczyć szczególnie maszynistów, bo tych na rynku w tej chwili jest najmniej, największy deficyt. Tak to najczęściej bywa, że kłopoty jednych są też trochę wybawieniem dla drugich. Nam w tej chwili się udało zatrudnić 60 maszynistów z PKP Cargo. Zatrudniamy z PKP Cargo mechaników, zatrudniamy ludzi, którzy będą kierownikami pociągu, kontrolerami. Także my na bieżąco rozbudowywujemy swoją siatkę szkoleń. My w tej chwili co rokrocznie szkolimy 60-80 maszynistów od samego początku, dając im możliwość praktyki szkolenia, zdania egzaminu maszynisty. Zdajemy sobie sprawę, że te prawie 1300 osób, które w tej chwili pracuje w spółce na wszystkich szczeblach, docelowo, jeżeli mamy rzeczywiście obsługiwać taką ilość tras, to zatrudnienie w tej spółce pewnie też do końca dekady wzrośnie dwukrotnie.
Czyli wskaźniki pokazują na to, że spółka będzie rosła w siłę, mogę tak kolokwialnie powiedzieć. Chciałam zapytać, z czym chcecie się najbardziej kojarzyć jako Koleje Śląskie i dlaczego?
Może powiem przewrotnie, z czym już się kojarzymy. Myśmy ostatnio też robili badania satysfakcji pasażerów i tu powiem szczerze, że ludzie u nas doceniają punktualność, jakość taboru. Chcielibyśmy, żeby już wszystkie te pociągi były nowe, szczególnie te, które dzierżawimy, nie zawsze mają tą najlepszą jakość. No ale dla nas największym komplementem będzie to, jeżeli ludzie przesiądą się na pociągi, dlatego że jeżdżą punktualnie, że ludzie docierają w dobrym komforcie i że wracają do nas i że będą z nami jeździć. Potencjał w tym województwie ja szacuję na około 40 milionów pasażerów. Dzisiaj mamy 23, mamy nad czym pracować i chcemy, żebyśmy byli pierwszym i największym przewoźnikiem regionalnym.
Warto jeszcze dodać, że jesteście ekologiczni. Przecież to najczystszy środek transportu. W jaki sposób uczestniczycie w tej zielonej rewolucji?
Dzisiaj też na panelu powiedziałem, że wbrew wszystkim wyzwaniom, bo wszyscy dzisiaj zachwycają się wodorem, wszyscy zachwycają się innymi alternatywnymi rodzajami napędu, my w województwie śląskim mamy ten komfort, że wszystkie linie pasażerskie mamy zelektryfikowane. Dalej transport szynowy elektryczny jest najbardziej ekologicznym środkiem transportu. My możemy szukać innych rozwiązań, ale tak na koniec mamy najbardziej ekologiczny środek transportu. No i chcemy, żeby jak najwięcej tego tortu przewozowego przewieźć swoimi ekologicznymi pociągami. Te pociągi są przygotowane do tego, żeby i jak najmniej ingerować w środowisko. Kupujemy najnowocześniejsze składy i w zasadzie dzisiaj to jest najważniejsze, że nasz transport jest najbardziej ekologiczny na Śląsku.
A czy pan osobiście jako prezes Kolei Śląskich ma jakąś swoją ulubioną trasę, linię?
Moja ulubiona trasa pewnie się jeszcze buduje, to trochę takie wspomnienie
Czyli trasa marzeń, tak?
To trochę takie wspomnienie z dzieciństwa, że mieszkając w Cieszynie, Bielsko było takim większym miastem wokół i zawsze zachwycałem się tym połączeniem, jak człowiek się wybierał do Bielska tą trasą Cieszyn-Bielsko, no to dla nas dzieci to było święto. Dzisiaj aglomeracja podjęła decyzję o odbudowie tej trasy. I miejmy nadzieję, to jest jedna z 7 tras, które w tej chwili są odbudowywane i ruch pociągów jest tam przywracany.
O, świetna, świetna decyzja.
Miejmy nadzieję, że jeszcze w tej dekadzie na tej trasie pojedziemy. Tak samo jak jeszcze liczę, że w tej dekadzie będziemy w stanie dojechać pociągiem do Jastrzębia, które jest dzisiaj największym miastem w Polsce bez transportu szynowego.
Tak, jest wykluczone, można powiedzieć.
Pracujemy nad tym teraz bardzo intensywnie, pracujemy nad połączeniem Częstochowa-Kraków z pominięciem węzła Katowice, czyli bezpośrednio z Zagłębia poprzez Strzemieszyce, z Dąbrowy do Jaworzna i do Krakowa. Docelowo chcielibyśmy też uruchomić pociągi, które dzisiaj z Opola dojeżdżają do Zawadzkiej, bo dalej nie ma odbudowanej sieci kolejowej, żeby one dojeżdżały do Tarnowskich Gór, a najlepiej do lotniska. Bylibyśmy jedynym lotniskiem, które miałoby skomunikowane kolejowo dwa miasta wojewódzkie. Także duże wyzwania przed nami, dużo inwestycji przed nami. Miejmy nadzieję, że dobre czasy przed nami.
Tego życzę. Naszym gościem był prezes Zarządu Kolei Śląskich, pan Krzysztof Klimosz. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.